Znajdujemy się na terenie pawilonu edukacyjnego rezerwatu pokazowego Żubrów Białowieskiego Parku Narodowego. Został oddany do użytku w zeszłym roku w czerwcu. Obiekt unikalny, ponieważ po pierwsze znajduje się tutaj jedyna tego typu ekspozycja poświęcona wyłącznie żubrowi, która składa się z dwunastu stanowisk edukacyjnych, gdzie można poznać zarówno biologię tego gatunku, jak i jego wpływ na otoczenie. Stanowiska edukacyjne są dostosowane dla odbiorców w każdym wieku. Można tutaj znaleźć zarówno gry zręcznościowe, które jednocześnie uczą chociażby o tym, co je żubr, ale można też zapoznać się chociażby z historią gatunku, z historią restytucji gatunku, a dodatkowo jest to również sam w sobie obiekt niezwykle nowoczesny, obiekt o cechach budynku pasywnego, w którym zastosowano wiele nowoczesnych technologii. Obiekt ogrzewany jest poprzez pompy ciepła, czyli energię pozyskujemy z ziemi. Nawet woda do spłukiwania toalet pozyskiwana jest z deszczówki. Jest to taki obiekt testowy, który właściwie jest pierwszym tego typu, o takim przeznaczeniu, tak dużym i tak nowoczesnym budynkiem, na pewno w północno-wschodniej Polsce, a możliwe również na terenie całego kraju.